Cześć przyjaciele, witajcie. Dzisiaj zapraszam na jogę po treningu, ale również do rozciągania całego ciała. Mogą przydać nam się takie placki jogowe albo coś po prostu miękkiego pod kolano i pasek do jogi bądź zwykły pasek od spodni. Zaczniemy sobie od pozycji dziecka. Usiądź sobie wygodnie na piętach, kolana rozstaw na boki i wejdź całą klatką piersiową między kolana, wyciągnij ręce daleko za głowę, czoło połóż na macie i zostaniemy sobie tutaj na chwilę, złapiemy oddech, głęboki wdech i wydech. Teraz powolutku będziemy się podnosić do klęku podpartego i wyciągnij sobie swoją lewą rękę do góry, przeciągnij się do skrętu, popatrz za kciukiem, a następnie przełóż pod sobą na drugą stronę i wyciągnij prawą rękę za głowę. Jeżeli masz na to przestrzeń, spróbuj dać swoją prawą rękę za biodro, w okolice biodra, zahacz tą ręką i otwórz bardziej klatkę piersiową. A jeśli nie, to zostań tak, jak jesteś. Super. Wróć ręką do góry. Połóż ją na macie i to samo na drugą stronę. Prawa ręka do góry, popatrz za nią i przełóż ją pod ciałem na drugą stronę. Lewa ręka za głowę. Ciągnie, wyciąga cały lewy bok. I znowu, jak masz ochotę, możesz dłoń ułożyć na plecach, w okolicach lędźwi, bioder i otworzyć jeszcze bardziej klatkę piersiową. Super. Wracamy do góry, ręka do góry i na matę. Teraz podwiń palce stóp i wejdziemy do psa z głową do dołu. Możesz tutaj się troszkę przespacerować, ugiąć raz prawe, raz lewe kolano. Zrobić to powoli, docisnąć tą nogę, piętę do maty.
Pamiętaj o prostym kręgosłupie, biodra ciągną nas do góry. No i teraz wejdź już normalnie do pozycji psa. Zostaniemy tutaj dosłownie na kilka głębokich wdechów i wydechów. Wejdziemy sobie teraz do niskiego wykroku. Prawa noga między dłonie, lewa kolano mata. I teraz możesz sobie pod lewe kolano podłożyć właśnie taki placek albo coś miękkiego. Zostaniemy tutaj na chwilę w tym niskim wykroku z dłońmi na dole. Złap oddech. I teraz podnieś się do góry i ułóż dłonie na prawym udzie. I być może zejdziesz na wydechu troszeczkę niżej. Teraz prawa ręka zostaje na udzie, a nasza lewa ciągnie nas do prawego boku. Łap równowagę i cały czas głęboko oddychaj. Pięknie wróć i teraz swoją lewą dłonią przechwyć swoją lewą stopę i postaraj się jak najbliżej przyciągnąć piętę do pośladka. Biodra opuszczaj coraz niżej, ale pamiętaj, jeżeli czujesz ból, wycofaj się. To ma być rozciąganie, a nie katowanie się. I uwierz mi, w dniu dzisiejszym dla mnie to również jest dość trudne. Jestem tu z tobą. Dobrze, wróć i wycofaj teraz biodra do tyłu, prostując prawą nogę. Teraz wyprostuj palce prawej stopy i znów pociągnij je do siebie. I tak kilka razy. Staraj się przy tym utrzymać proste plecy. Pracuj sobie cały czas z oddechem. No to jeszcze raz palce mata, palce na siebie i wyjdź z tej pozycji do psa z głową do dołu i w międzyczasie przełóż sobie, jeżeli miałeś podpórkę bądź miałaś pod kolano, na prawą stronę. I zmieńmy stronę. Teraz lewa noga między dłonie do niskiego wykroku. Zostajemy znowu tutaj troszkę na dole, z rękami w podparciu.
I znów wychodzimy powoli do góry, opieramy dłonie na udzie, być może na wydechu zejdziesz trochę niżej. I teraz nasza prawa ręka ciągnie nas daleko do boku. Łapiemy równowagę, oddech i czujemy rozciąganie całej prawej strony. Super. Opuść dłoń na matę i teraz przyciągnij prawą piętę jak najbliżej prawego pośladka. Pomóż sobie prawą dłonią. Oddychaj. Jeżeli masz do tego przestrzeń, to możesz sobie pomóc drugą dłonią. Staraj się skierować klatkę piersiową do przodu za każdym razem. I tak jestem w tym cierpieniu razem z Tobą. <laughs> Ostatni wdech i wydech. Puść i wycofaj biodra do tyłu, prostując lewą nogę. I teraz palce lewej stopy dociskają do maty i na siebie. Do maty, na siebie. I tak parę razy. Dociśnij teraz ostatni raz palce do maty, na siebie i wejdziemy sobie powolutku do psa z głową do dołu. Możesz od razu odrzucić sobie ten pomoc spod kolana i wyciągnij prawą nogę do góry i od razu umieść ją z przodu między dłońmi do pozycji półgołębia. No i zostaniemy sobie tutaj na chwilę, rozciągniemy cały tył prawego uda. Staraj się mieć proste plecy. No i teraz powolutku wychodzimy z tej pozycji, odepchnij się mocno dłońmi od maty. Prawa noga do trójnogiego psa z głową w dół, noga mata i teraz lewa noga góra i między dłonie do półgołębia. Ustaw się w pozycji, wyprostuj plecy, patrz przed siebie. Zrób głęboki wdech i głęboki wydech.
No i ponownie wycofaj lewą nogę do góry, do trójnogiego psa. Opuść nogę na matę i przespaceruj się tutaj jeszcze kilka razy w psie. Super, zatrzymaj się, zejdź kolanami na matę i weź sobie teraz pasek do jogi, może się przydać. Wejdziemy do pozycji agrafki. W tym celu prawa ręka do góry, lewą możemy sobie troszeczkę pociągnąć łokieć w dół, poklepmy się po plecach. No i przechwyćmy naszą lewą ręką, naszą lewą dłonią prawą. Jeżeli nie mamy możliwości, to w prawej ręce trzymamy pasek i lewą ręką przechwytujemy po prostu ten pasek. Otwieramy klatkę piersiową. Prostujemy plecy. Rozciągamy ramiona. Super. Zmieńmy stronę. Teraz lewa ręka idzie do góry. Możemy sobie znów popchać troszeczkę łokieć do środka i znów przechwytujemy dłoń o dłoń. Chyba że nie jesteśmy w stanie, to tym razem trzymamy w lewej ręce pasek i prawą ręką przechwytujemy pasek za plecami. Otwórz klatkę piersiową, patrz przed siebie. Jeszcze 3, 2, 1. Puść. Rozplątaj się i od razu przeciągnij się do tyłu, otwórz klatkę piersiową i teraz przytul się, przeciągnij brodę do mostka. Teraz złącz dłonie za plecami, zroluj ramiona do tyłu, wyprostuj ręce, otwórz klatkę piersiową i siedząc dalej na piętach, kładąc czubek głowy na macie zaraz za kolanami, a ręce ciągną nas daleko, daleko za siebie. Postaraj się zrobić pełny wdech i wydech i powolutku wycofaj się z powrotem do góry, ręce nas ciągną, głowa na samym końcu. Przeciągnij się tutaj jeszcze raz i wyjdź z tej pozycji. Usiądziemy sobie jeszcze na macie, złączymy razem stopy, kolana do boku, pięty jak najbliżej naszych bioder.
I teraz nasze dłonie lądują mniej więcej nad kostkami. Nasze łokcie odpychają nasze kolana do boku, a my schodzimy coraz niżej tułowiem, ale pilnujemy, aby nasz kręgosłup cały czas był prosty. No i zostaniemy tutaj na chwilę. Być może z każdym wydechem zejdziesz troszeczkę niżej. Hej, uśmiechnij się, wyślij pozytywny sygnał dla ciała. Robisz coś dobrego. Pięknie. Wycofajmy się z tej pozycji, ułóżmy jeszcze stopy na szerokość bioder i zejdźmy kolanami raz na prawą, raz na lewą stronę. Kilka razy. Rozluźnimy jeszcze nasze biodra. Zatrzymaj się i na dzisiaj to tyle. Dziękuję Ci za wspólną praktykę. Mam nadzieję, że w Twoim ciele zrobiło się znacznie więcej miejsca i do zobaczenia ponownie. Namaste. A jeśli masz ochotę, zostaw jakiś komentarz i pamiętaj zaobserwować ten kanał po więcej. Pa!